Przejdźmy więc do rozważania początków i Pisma Świętego, i zarazem tej treści, jaką ono zawiera. Myślę tu o Księdze Rodzaju, myślę o pierwszych dwóch rozdziałach opowiadających o stworzeniu świata, o stworzeniu też człowieka. Już wspomnieliśmy kiedyś, że pierwsze jedenaście rozdziałów tej pierwszej księgi biblijnej, zwanej Księgą Rodzaju, to, to nie historia. To jest, wolno powiedzieć, swoista filozofia, ale opowiadana, jakby w powieść czy opowieść ubrana. I prawdy, które są podstawowe, które nazywamy właśnie filozoficznymi, są opowiedziane w bardzo konkretnej formie, właśnie w opowiadaniach, które stwarzają wrażenie opisywania faktów. To nie są fakty, to znaczy to nie jest wydarzenie, które biegło tak i tak, jak, opowiada, jak opowiadanie to nam ukazuje. To są fakty, które nazywamy mitami, czyli twory literackie, tak po naszemu mówiąc, które w sposób obrazowy, wręcz dotykalny, widzialny, pokazują, że one zaistniały. To znaczy, że Pan Bóg w tym wypadku stworzył człowieka, że wcześniej stworzył świat, że działy się potem takie rzeczy jak zaistnienie zła, cierpienie, śmierć, a więc te zjawiska, których doświadczamy codziennie przez wszystkie czasy i tak będzie do końca. Na te pierwsze pytania, na to dlaczego, jakie stawiał człowiek, tak jak dziecko stawia je na początku swojego życia, odpowiadał, odpowiadała mądrość ludowa, ale bardzo mądra mądrość. W tym wypadku jeszcze kierowana Duchem Świętym, a więc odpowiedź mądrości ubogacona aż działaniem światła Bożego, mądrości Bożej, która jest nieomylna. Powiedzmy więc krótko, te opowiadania Księgi Rodzaju mówią o faktach, które stały się, ale nie mówią, jak się stały. Konkretnie dzisiaj powiedzmy, mówiąc o stworzeniu, opowiadania mówią, że Bóg stworzył i świat, i człowieka, ale nie mówią, jak to czynił, mimo że zdają się to sugerować. A więc do rzeczy. Pierwsze dwa rozdziały. Dlatego dwa rozdziały, że mamy w nich historię, w cudzysłowie właśnie, historię stworzenia, tworzenia, stwarzania świata, człowieka. Dwie historie. Tu zauważmy, że historiografia tamtych czasów, tamtej kultury, a więc sprzed wielu, wielu wieków, polegała na tym, że jeżeli istniały źródła liczniejsze, nazwijmy je historyczne, to autor, który na ich podstawie tworzył swoją historię, nie tworzył jednej z nich, jednej na podstawie wielu źródeł, tylko po prostu spisywał źródła jedno po drugim, jedno obok drugiego, a czytelnik miał z tego sobie utworzyć jakąś całość, miał być przez nie ubogacony. A więc chodziło o to, żeby żadnego źródła nie zubożyć, nie umniejszyć jego treści. I tu, w pierwszym rozdziale Księgi Rodzaju, dokładnie pierwszy rozdział i jeszcze y, trzy rozdziały, cztery właściwie wersety, cztery wersety drugiego rozdziału mówią, podają to jedno ze źródeł, nazywamy je tradycyjnie już y, źródłem kapłańskim. Y, to jest, y, tak sądzimy, y, źródło, y, a więc sformułowanie pewne, nawet może ono na piśmie swego czasu powstało, źródło, które zaistniało już po niewoli babilońskiej, czyli powiedzmy plus minus pięćset lat przed Chrystusem, że jest ono tworem uczonych w piśmie, jednocześnie kapłanów, dlatego właśnie nazwa kapłańska, Priester Kodeks, jak to Niemcy, niemieccy bibliści nazwali, więc powtarzamy za nimi. To dzisiaj już nazwa taka wręcz obiegowa i, i tradycyjna.
To są czasy, powiadam, po niewoli babilońskiej, dosyć takie prawnicze, jak zobaczymy, schematyczne. I wreszcie drugie źródło w drugim rozdziale zawarte, dwa cztery, dokładnie dwa cztery b, do końca drugiego rozdziału, tak zwane jahwistyczne. Znów nazywamy je dlatego, że Bóg jest określany słowem Jahwe. Jest, który jest. O tak wydało się komentatorom to nazwać szczęśliwie. No i chyba dobrze to nazwali. I tym się ono charakteryzuje, że jest starsze, ludowe opowiadanie, starsze, bo być może, że już na, dworza, na dworach i króla Dawida, i Salomona opowiadano sobie o tych rzeczach w sposób właśnie, powiadam, ludowy i taki bardzo konkretny, yy, obrazowy, że aż zdawałoby się żenujący. Źródło starsze, ale bardzo też yy, bogate w treść.